Halo? Ej, dobra. Czy, czy teraz będzie dobrze? Ja chwilę poczekam, ale... Y, co się odwaliło teraz?
Musiała się poławić.
Coś, coś, coś jest nie tak. Ja się kurna pytam, co się stało. Dlaczego wszystko, jak chcę coś zrobić, to się nagle wszystko wali? To jest niesprawiedliwe. Zapomniałbym. Pyk.
Trzeba.
Znowu na chwilę e, spadną F P S, ale walić to i tak już jest rynsztok z tego wszystkiego. Em, dam nowego linka jakby co. Tam na space'y. Hmm.
Nie no, jeszcze nie.
Napiszę szybko.
Tak, że na początku planowałem to zrobić, więc tak jakby, wiesz, obiektem, że ona nie obejmuje.
Dobra. Yy, i, i, i wypadł. Quit. Dobra. Yy, mm, tak, dobra.
Chowałem się
Jestem, jestem. Wszystko. Dobra, jestem. Witaj, Mati. Dobra. Je, jedna sprawa. Nie, kolejnie dwie. Po pierwsze, stream był ustawiony na prywatny, co nie powinno się stać. Po drugie, był ustawiony na dla dzieci. Jakim zrobiłem dla dzieci? Ja nigdy nie ustawiam filmów dla dzieci, to jest bardziej streamów, what the fuck?
kiedy potrzebujemy więcej wieśniaków. Jak się
Nie wiem, zastanawia mnie to. Stream prawdopodobnie zhakowany został. I mi się to nie podoba. Bo ja chciałem sobie tu prawilnie tylko streamować, a nie być hakowanym przez złych ludzi.
wydaje
Dobra, never mind. Cyk, cyk. Wracamy. Mam nadzieję, że teraz nic się nie stanie. No będzie już wszystko w porządku. Chyba. Mam nadzieję. Proszę. Nie się, <laughs> się obawiam wszystkiego. Cześć byku, witam. Ech, dobra. Jest luz? Wszystko działa?
nie widzę tutaj przede
Lecimy. To było tak głośne, ała. Przyciszę wam i sobie, bo... bo... Ała. Przycisz tą grę. Właśnie, właśnie, właśnie to tak ustawiam.
Trzeba je
Podgłośnij mnie do maksa, o, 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 dobra.
dwadzieścia ekraną.
Zawsze ustawiam grę za głośno. Dobra, powiedzmy, że będzie tak, o.
Się doceni.
Jest dobrze, chyba będzie dobrze, trzeba sprawdzić, nieważne.
Nie takie coś.
It starts like most